No.
Witam, kolejny odcinek Artur Kuk. Dziś pokażę, jak zrobić koktajl owocowy. Potrzebujemy do tego dwa małe banany, garść malin, garść borówek amerykańskich, oczywiście umytych, oraz odrobinka wody. Teraz tak, nie jest to trudne w przygotowaniu. Rozpoczynamy od tego, że banana wrzucamy. Tutaj nie bawimy się tam w żadne krojenie czy coś. I on tak sobie idzie. Teraz drugi banan też idzie, bo on bardzo chce tu iść. Jest to zdrowe. Kolejny banan wchodzi. Ok. Skórką od banana serdecznie dziękujemy. I teraz tak, to jest myślę około siedemdziesiąt gram malin i borówek amerykańskich. To są dwie garście tak naprawdę. Dwie garście, trzymamy się tego, że są dwie garście umytych malin i borówek amerykańskich. O, jedna spadła, to, to, to już ją zabieramy. O, przepraszam. Wygląda to bardzo ładnie oczywiście. I teraz tak. Odrobineczka wody. Ja daję bardzo odrobinkę, niewiele wody, bo to tak trzeba zrobić. Jeżeli chcesz, żeby koktajl... Zależy, czy chcesz, żeby być koktajl bardziej gęsty, czy mniej gęsty, prawda? Jeżeli chcesz, żeby był bardziej gęsty, to dajesz mniej wody. Ja wolę, żeby był, żeby miał mniej wody i był gęsty. A jak chcesz odwrotnie, no to rób odwrotnie. Tam już nie będę się tam robił, tam nie rozkminiał tutaj. No i po prostu miksuję te składniki. Ok, składniki są zmiksowane, dokładnie należy to zmiksować. To kładziemy tutaj. Sobie przygotowaliśmy talerz. I koktajl, ja często piję ta, tak bezpośrednio, ale na potrzeby odcinka to przelewam go do szklanki. O Jezu, znowu to samo. To się często zdarza. I teraz tak. Koktajl bananowo-borówkowo-amerykański, bananowo-borówkowo-malinowy, plus odrobinka wody, zdrowie. Hmm. Koktajl jest przepyszny, bardzo zdrowy. Zapraszam do jego zrobienia i zapraszam do kolejnych odcinków Artur Kuk.